Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie na naszej gali Nasze Dobre Wielkopolskie. Jestem redaktorem naczelnym gazety, którą zapewne Państwo czytacie, w której codziennie znajdujecie najświeższe informacje o tym wszystkim, co się dzieje w Poznaniu, w Wielkopolsce, w kraju. Zwykle tam, gdzie coś się dzieje, my docieramy pierwsi, dlatego lektura Głosu Wielkopolskiego codziennie jest tak satysfakcjonująca i tak interesująca i ciekawa. Ale jednym z naszych nowych sposobów działań są plebiscyty. Organizujemy ich wiele. W przypadku tego plebiscytu, Nasze Dobre Wielkopolskie, chcemy pokazać i dotrzeć do ludzi, którzy udowadniają, że Wielkopolska to województwo ludzi przedsiębiorczych, pracowitych, ludzi, którzy mają pomysły, ludzi, którzy potrafią zrobić i wyprodukować coś ciekawego, wartościowego.
Majonez Łubnicki.
I'm your she-wolf, I will howl for you till the morning. Endlessly unsatisfied, endlessly foolish. I've run, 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 holding him by the antlers. He was going away, he was going away.
Szanowni Państwo, jako przewodniczący kapituły mam zaszczyt przedstawić wyniki naszej pracy. Zanim zrobię to oficjalnie, jako przewodniczący tejże kapituły pozwolę sobie na takie wprowadzenie mniej oficjalne. Pan redaktor, tam stoi właśnie, mój dawny przyjaciel, wspomniał o smakach dzieciństwa. Produkt, który za chwilę Państwu przedstawię, mi kojarzy się ze smakami studiów, stacji, akademika, mianowicie 33 lata temu, kiedy zacząłem studia w Poznaniu i zacząłem mieszkać na stacji, a była to wtedy ulica Gwardii Ludowej, dzisiaj jest to ulica Wierzbięcice, u pani Bożeny Bucińskiej. Po raz pierwszy poczułem smak, żeby było trochę niepewności, tego sera. Później, po 2 latach w akademiku, ktoś ten ser z moich kolegów, z którymi mieszkałem w pokoju, przywoził z domu, bo był on gdzieś tam robiony w domu przez jego mamę. Potem Nie pamiętam już w którymś momencie, ten ser się pojawił w sklepie. Proszę Państwa, oficjalnie na wyróżnienie specjalne głosami kapituły plebiscytu zasłużył sobie produkt Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej Top Tomyśl z Nowego Tomyśla, czyli wielkopolski ser smażony. Zapraszam do nas pana prezesa Krystiana Kuśmierka.
Brązowy znak jakości Nasze Dobre Wielkopolskie 2014, przyznany głosami czytelników Głosu Wielkopolskiego oraz kampanię reklamową na łamach Głosu Wielkopolskiego o wartości 10 tysięcy złotych brutto otrzymuje kocioł Sztoker, produkowany przez firmę Komis z Pleszewa. O odbiór nagrody prosimy właściciela firmy Komis, pana Zbigniewa Mizernego.
Bardzo dziękuję przede wszystkim organizatorom, kapitule za zaproszenie do udziału w konkursie. No i przede wszystkim chciałbym podziękować za głosy, czyli naszym, myślę, klientom i oczywiście wszystkim osobom, którzy oddali głos na nasz produkt. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Srebrny znak jakości Nasze Dobre Wielkopolskie 2014, przyznany głosami czytelników i internautów Głosu Wielkopolskiego oraz kampanię reklamową na łamach Głosu o wartości 20 tysięcy złotych brutto. Otrzymują lody Casate z pracowni Warta, wytwarzane przez firmę Społem Gastronomiczną Spółdzielnię Spożywczą Company. O odbiór nagrody prosimy panią Iwonę Gronowską.
Dobry wieczór Państwu. To ogromne wyróżnienie i satysfakcja. Dziękuję serdecznie przede wszystkim tym, którzy na nas oddali głosy. Dziękuję organizatorom tego plebiscytu za tak hojną nagrodę. Dziękuję bardzo wszystkim Państwu za miłe wrażenia. Szczerze wszystkim gratuluję uczestnictwa, a przede wszystkim zwycięzcy wszystkiego, wszystkiego dobrego. Jeszcze raz pięknie dziękuję wszystkim, którzy na nas głosowali. Dziękuję bardzo.
Pierwsze miejsce. Złoty znak jakości Nasze Dobre Wielkopolskie 2014. Przyznany głosami czytelników Głosu Wielkopolskiego oraz kampanię reklamową na łamach Głosu Wielkopolskiego o wartości 30 tysięcy złotych brutto. Otrzymuje firma Hurtownia Ogrodnicza Bogdan Królik za tulipana odmiany Jolanta Kwaśniewska. O odbiór nagrody prosimy pana Bogdana Królika.
Miejsce w tym plebiscycie. Jeszcze raz duży brawa za naprawdę
Panie Marszałku, Wysoka Szanowna Kapituło, Panie Prezesie, Szanowni Państwo. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za to wyróżnienie. Jest nam niezmiernie miło, że udało nam się akurat wygrać przy tak szacownych firmach, bo myślę, że z prezentacji, którą dzisiaj widzieliśmy, są to firmy nie tylko znane na lokalnej tutaj ziemi wielkopolskiej, ale również rozpoznawalne w Polsce i myślę, że pan marszałek powinien być dumny, mając właśnie takie firmy w swoim tutaj portfelu. Więc jeszcze raz chciałbym bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim za oddane głosy wszystkim czytelnikom, wszystkim internautom i również bardzo serdecznie chciałbym pogratulować tym wszystkim firmom nominowanym, bo przecież z prezentacji wszyscy wyciągnęliśmy chyba jednoznaczne głosy, że Wielkopolska naprawdę ma się czym pochwalić i jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim chciałem pogratulować tej nominacji, a w szczególności tym, którym udało się zająć te zaszczytne miejsca na podium. Chciałbym również bardzo serdecznie podziękować za tą nagrodę, która jest bardzo znacząca, 30 tysięcy złotych. Ja tylko tak w skrócie chciałbym powiedzieć, że tyle właśnie nasza firma straciła w ubiegłym roku przez hakera komputerowego. Właśnie 30 tysięcy złotych ukradziono nam z konta firmowego poprzez sprzedaż internetową, więc myślę, że Głos Wielkopolski dowiedział się o tym, że właśnie taką stratę ponieśliśmy i zrekompensował nam ten bilans, za co bardzo serdecznie chciałbym podziękować.